Cześć, słuchajcie, na tym nagraniu pokażę Wam, jak wygląda wypłata z portfela Cloud Token, ok? Czyli klikamy tutaj na Cloud Token, na Superwallecie, gdzie mam pięćset czterdzieści osiem dolarów, nie? Następnie klikam Convert po prawej stronie, ilość C T O, którą chcemy przekonwertować, czyli tutaj piszemy tysiąc sto pięćdziesiąt sztuk na przykład. Na dole pokaże nam, że to będzie dwa Ethereum. Po wymianie klikamy Convert, wpisujemy PIN do płatności, niżej wpisujemy Enter Google Authenticator, czyli dodatkowe zabezpieczenie, żeby przekonwertować nasze coiny. Kopiujemy, wklejamy, proceed. No i przechodzi nam do przekonwertowania, nie? Trochę mieli, ale zaraz, no. No i teraz mamy od piętnastu do trzydziestu minut powinna trwać transakcja, lecz no, czasami zajmuje to minutę, czasami, czasami trochę dłużej, nie? No, to odświeżymy, jest awaiting, pierwsza pozycja od góry, tysiąc sto pięćdziesiąt coinów, e, tokenów chcemy wymienić. Już jest, że processing. Zaraz przejdziemy do portfela Ethereum, zobaczymy, jak tam sytuacja wygląda już. Czy może przeszło? Ok, klikamy na Ethereum portfel, odświeżamy. Odświeżamy jeszcze raz. No i widzimy, że Ethereum się pojawiło, nie? Widzimy dwa E T H, trzynastego July, jeden dziewięćdziesiąt dziewięć Ethereum pojawił się na portfelu, nie? Następnie tutaj w, e, klikamy withdraw na portfel Ethereum, no i następnie wklejamy adres portfela. Ja tutaj wkleiłem adres portfela z giełdy BitBay, na którym mam założone po prostu konto. Wy możecie sobie wybrać, nie wiem, każdy inny portfel, na który chcecie po prostu sobie wypłacić tą kasę. Ja chcę Wam tutaj pokazać, jak będzie przebiegała cała transakcja aż do momentu wypłaty z bankomatu, ale to już będzie w kolejnym nagraniu, nie? Także tutaj wklikujemy nasz adres portfela. To, co miałem skopiowane już wcześniej z BitBaya. Tutaj wpisujemy ilość, którą chcemy wypłacić, klikamy Send. Następnie znowu podajemy nasz PIN do transakcji. Tutaj zasłoniłem tymi minkami. Znowu podajemy Google Authenticator w celu zabezpieczenia dodatkowego i potwierdzenia wypłaty. Wklejamy Proceed. Znowu chwilę pomieli. Znowu od piętnastu do trzydziestu minut powinna transakcja trwać, jednak będzie to powinno być szybko, nie? No i tutaj jest, że też pierwsza pozycja z góry, awaiting, processing. No i tutaj już chwilę później zalogowałem się do BitBaya i proszę bardzo, dwa Ethereum dotarły. Data trzynastego siódmego, czyli dzisiaj, wykonano, to tyle.